W tym odcinku przedstawię trzy główne rodzaje przestrzeni do spania i wypoczynku, które można spotkać w nowoczesnych biurowcach. Cześć, jestem Dawid Lech, jestem prezesem zarządu spółki Carcon, a w Carcon projektujemy i budujemy nowoczesne siedziby firm. W dzisiejszym odcinku opowiem o różnych rodzajach przestrzeni do spania i wypoczynku, które możemy spotkać w biurowcach. Zastosowanie pokoi tzw. hotelowych i wypoczynkowych w biurowcach staje się coraz bardziej popularne, szczególnie w firmach, które dbają o komfort i dobre warunki pracy swoich pracowników oraz gości. Takie rozwiązania mogą znacznie podnieść funkcjonalność biurowców, a także przyczynić się do poprawy efektywności i zadowolenia z pracy. W tym odcinku przedstawię trzy główne rodzaje przestrzeni do spania i wypoczynku, które można spotkać w nowoczesnych biurowcach. Rodzaje przestrzeni do spania i wypoczynku. Pierwsze. Prywatne sypialnie zarządu. Prywatne sypialnie zarządu są często spotykane w biurowcach, szczególnie gdy zarząd nie mieszka w okolicy firmy, a pojawia się tam tylko od czasu do czasu. Takie pomieszczenia realizuje się bezpośrednio przy gabinecie zarządu, a dostęp do nich jest możliwy tylko i wyłącznie bezpośrednio z gabinetu. Często towarzyszą im prywatne siłownie, co pozwala na relaks i dbanie o kondycję fizyczną. Tu mamy przykład takiej przestrzeni, gdzie widzimy gabinet zarządu, z którego mamy bezpośrednie przejście do siłowni, a za siłownią mamy sypialnię z własną łazienką. Więc szef może sobie zrobić przerwę w pracy, odbyć trening, a następnie wziąć prysznic i po prostu wrócić świeży z powrotem do pracy. A jeżeli nie chce wracać tego dnia do domu, bo akurat ma daleko, albo na przykład dużo popracował, albo nie wiem, pokłócił się z żoną, no to może korzystać z sypialni. Sypialnia taka zwykle jest luksusowo wyposażona, aby zapewnić maksymalny komfort i odpoczynek. Znajduje się w niej wygodne łóżko, szafa, telewizor, a także łazienka z pełnym wyposażeniem. Prywatna siłownia, która często towarzyszy sypialni, wyposażona jest w sprzęt do ćwiczeń, co umożliwia zarządowi dbanie o zdrowie i kondycję fizyczną bez konieczności opuszczania biurowca. Tego typu pomieszczenia są idealne dla osób, które często pracują do późna i potrzebują miejsca do regeneracji. Sypialnia prezesa może również służyć jako azyl, miejsce, gdzie można się wyciszyć i zregenerować siły z dala od zgiełku biurowego życia. W takich sypialniach często znajdują się elementy, które sprzyjają relaksowi, takie jak miękkie oświetlenie, wygodne fotele, czy nawet małe biblioteczki. Pokoje dla gości firmy. Pokoje dla gości są idealnym rozwiązaniem dla firm, które często wizytują partnerzy zewnętrzni. Najlepiej, jeśli taki pokój hotelowy znajduje się na parterze z niezależnym wejściem z zewnątrz. Dzięki temu gość może zostać wpuszczony do pokoju bez konieczności wchodzenia na teren biurowca, co jest szczególnie ważne w nocy. Niezależne wejście pozwala na samodzielne funkcjonowanie pokoju, umożliwiając gościom swobodne wychodzenie na zewnątrz, nie wiem, po zakupy czy na przykład przysłowiowego dymka. Takie pokoje są często spotykane w firmach serwisujących pojazdy, gdzie kierowcy ciężarówek, których pojazdy są serwisowane, mogą skorzystać z pokoju zamiast spać w kabinie. Pokoje dla gości są zazwyczaj wyposażone w wygodne łóżko, telewizor oraz łazienkę. Dzięki temu gość ma zapewniony komfort i prywatność, co sprzyja efektywnemu wypoczynkowi i przygotowaniu się do kolejnych spotkań biznesowych. Trzecim najczęściej spotykanym są pokoje pracownicze. Pokoje pracownicze są przeznaczone dla pracowników fizycznych, którzy stale zamieszkują na obszarze firmy, na przykład pracowników z zagranicy. Tego typu pokoje zazwyczaj wyposażone są w 2-3 pojedyncze łóżka, i są usytuowane blisko przestrzeni socjalnej pracowników fizycznych w hali, aby korzystać z tych samych sanitariatów i stołówki. Dzięki temu nie trzeba dublować tych przestrzeni, co pozwala na efektywne wykorzystanie istniejących już obszarów socjalnych. Wzrost imigracji i globalizacja rynku pracy wymaga dostosowania się firm do potrzeb pracowników z różnych krajów. Pokoje pracownicze pomagają firmom przyciągnąć i zatrzymać wykwalifikowaną siłę roboczą, zapewniając wygodne warunki życia i odpoczynku. Te przestrzenie często są zaprojektowane tak, aby oferować komfort na dłuższy pobyt z odpowiednią ilością miejsca do przechowywania rzeczy osobistych oraz innymi udogodnieniami. Pokoje hotelowe i wypoczynkowe w biurowcach to rozwiązanie, które może znacznie podnieść komfort pracy i funkcjonowania w firmie. W zależności od potrzeb możemy dostosować te przestrzenie do zarządu, gości firmy lub pracowników. Każde z tych rozwiązań ma swoje specyficzne zalety i może przyczynić się do poprawy efektywności oraz zadowolenia z pracy. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że te informacje były dla Was pomocne. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału i śledzenia kolejnych odcinków, które dostarczą Wam jeszcze więcej przydatnych informacji i wskazówek. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, nie wahajcie się ich zadawać w komentarzach poniżej. Chętnie na nie odpowiem. Do zobaczenia w następnym odcinku.